A! Żyję! FNaF! Znowu FNaF! Dzisiaj po raz kolejny zagramy we FNaF i mamy noc trzecią, a bardziej kurs trzeci. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ja jeszcze nie wiem, co tutaj się dzieje. I mamy też dużo do pogadania, ale to zaraz. Okej. Nie wiem, co mam robić. Kamery się chyba mogą psuć, jak dobrze zrozumiałem. Pewnie źle zrozumiałem. Co się w tej grze robiło w ogóle, jak ja dawno nie nagrywałem? Foxy FNaF. Dlaczego nie nagrywałem? Odpowiedź jest prosta. To było tak, że ja jakby, jak są rodzice w domu, to nie chcę nagrywać. To jest chyba w sumie nawet w miarę oczywiste. Byłoby wszystko słychać. O, już poszedł. Geniusz. No i po prostu ja teraz kończę lekcję tak, że ciężko mi nagrywać, a jak już mam czas na nagrywanie, to sobie wychodzę z kolegami. Brzmi jak ja. Ja może wam przestanę obiecywać w ogóle, że będę robić filmiki co tydzień, co? Ja po prostu przestanę. Foxy FNaF! Siema Foxy FNaF! O, kolejny animatronik, który przyjdzie mi dać w mordę. Super. Okej. I jeszcze chciałbym pogadać o filmie FNaF. Wiem, że film FNaF wyszedł już dawno. Ja byłem w drugi dzień premiery. I powiem wam tak. Oglądałem ten film 3 razy. Za pierwszym razem miałem, jak wyszedłem z sali kinowej, to miałem takie mieszane uczucia miałem. Ja wiedziałem w ogóle... No uważałem, że git jest film, ale czegoś mi tam brakowało. Szczególnie mnie wkurzyła ta scena, gdzie było to budowanie fortu. Z animatronikami. Foxy się ruszył, o cholera. Foxy! Gdzie jest twoje dupsko? Gdzie jest ta kamera z backstage'em? Tutaj, okej. Tu jest! Siema, Foxy. O w dupę.
O, gdzie jest Freddy FNaF? O, jest. Dobra, już się obsrałem. Ale jak obejrzałem za drugim razem ten film, to szczerze mówiąc, jest zarąbisty. O, cześć. No, spierdzielaj. Gdzie jest ten backstage? Tutaj. Już czy jeszcze? Nie wiem. Ty gryziesz mi kable! Kable mi gryzie skubany. Nie no. Szanujmy się, kabli to mi nie gryź.
Boxdel, jak smakowały kable? Zajebiście. Trochę miedzi.
Trochę gumy takiej osłaniającej.
Trochę gumy, ale smakowało wysokim pingiem, nie? <laughs>
Dobra, dobra, no.
Uszczelki.
Kurna, chomik jeden. Znaczy wiem, że to lis, ale chomiki przeważnie gryzą kable. Nigdy nie miałem chomika. Wiem, że śmiesznie umierają. O, cześć. Obejrzałem ten film potem drugi raz i powiem wam szczerze, że jak go oglądałem, to mi się oczy świeciły i się jeszcze bardziej jarałem niż w kinie. Znaczy okej, w kinie jak zobaczyłem Williama Aftona, to w ogóle już się jarałem. Ja tak tam siedzę i tak patrzę się na kolegę, patrzę się na film, mam takie o cholera, o cholera. No, było parę takich momentów. Ja ten film oceniam 10 na 10, polecam wam iść. No chyba, że nie jesteście fanami FNAFa, to wam może nie siąść ten film. No ale w ogóle ta początkowa cutscenka, ja w ogóle byłem taki podjarany tym filmem, że ja nie wiedziałem, co się dzieje w tym kinie. I ta początkowa cutscenka, to ja tak patrzę na nią i mam takie <laughs> ja pierdzielę. Ja osobiście bym się z dubbingiem wybrał na ten film. To się chyba zamykało, jak ona tutaj jest. Obejrzę chyba sobie ten film jeszcze raz. No, nie nudzi mi się ten film w ogóle. Kable mi przegryzł! Oj. Oj. Cześć, Foxy. Obsrałem się lekko. Dobra, trzeba patrzeć na tą kamerę z backstage'u, bo mi ten pieprzony lis przegryza kable. Dobre kable.
Dobra, to my sobie poczekamy chwilę. No i właśnie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę i suba z dzwonem, aby nie przegapić następnego filmu, który powstanie pewnie za jakieś 2 tygodnie. Nic nie mówiłem. Ale no, pamiętajcie, będziecie wiedzieć o każdym filmie, więc to chyba dobrze. O, Freddy FNaF już po mnie idzie.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear? O, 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 to są dzieci pewnie ukryte.
Utnę ci łeb wiatrakiem. O, zimno mi się robi. Ale w ogóle te animatroniki w tym filmie były tak pięknie zrobione. Słyszałem pogłoski, że film już jest robiony i możliwe, że nawet będzie na następny Halloween. Wątpię, szczerze mówiąc. Fajnie by było, ale wątpię. Ale się nie mogę doczekać. Tylko najbardziej się boję tego, że film, druga część i pierwsza w sumie też, jest na podstawie książek, a nie gier. Wtedy bym się wkurzył. O, ten już idzie mi gryźć kable. Nie gryź mi kabli, Foxy. O, zaraz przyjdzie. A tu go widać! Freddy FNaF, yo. Fuksiego jeszcze nie ma. Oho. Ucinam ci łeb wiatrakiem, spierdzielaj mnie stąd. Dziękuję. Jeszcze bo niego nie było, cholera. Dziękuję bardzo. Fuksiarza nie ma. Jest git. Czyli najważniejsze kamery to teraz te, te i ta. Okej. Gdzie jest Foxy w ogóle? Gdzie on może być? Bo tutaj go nie ma. Tu jest Chickens. A tu jest! Ej, ale fajny model ma akurat. Znaczy te okulary są takie średnie akurat, mi się nie podobają. Znowu idzie do Venta, super. Ale tak to model ma fajny. Design, model, tak. O, siema. Fuksiarz. O, siemano.
Szybko tutaj sprawdzamy. O, słyszałem coś. Siema. O! Tak. Idź stąd. Siup. Nie gryź mi kabli. Oj, oj, nie patrz się tak na mnie. Dobra. Dobra, zostawił moje kable w spokoju. Jej, to działa. Super. Siup. FNAF! Freddy FNAF! Git. O, chickens! Stąd. O, ty też tu idziesz. Dziękuję. Boniacza jeszcze nie było. No, ty wróciłeś na miejsce. O, już poszedłeś. Nie no, super. O, siema Freddy FNAF. Skupienie level miliard. O, siema chickens. Kabli nie gryziesz, nie gryziesz. O, Freddy FNAF już idzie do Penta. Super. Eee, włosa mam w masce. Dobra. Siema. Coś chciałem powiedzieć. Coś chciałem powiedzieć. A. Chciałem, i w sumie nadal chcę, ograć FNAF Plus. FNAF Plus Fangame. Więc możliwe, że będzie. Więc możecie się spodziewać niedługo Freddy FNAF Fangame. Znaczy nie Freddy FNAF Fangame, Freddy FNAF Plus Fangame. Trapik nie umie mówić. Zostaw moje kable. O! O! Jezu Chryste!
Jezu Chryste! O! Nie gryź mi kabli. Co tu robi Freddy FNaF? Czy on tutaj teraz będzie przychodzić bez głowy, czy ta głowa zaraz wstanie i mi wpierdzieli? On był teraz w wencie, czy tak po prostu się dzieje, jak mu utnę łeb? Nie wiem, ale się obsrałem. O Jezu Chryste, panie. Cztery kamery, na które trzeba ciągle patrzeć. Jaki ten fangame jest ciężki. Ja pierdzielę. Teraz mam ciary przez tego Freddy FNAF. Dobra, czy tutaj jest Freddy? Nie ma już Freddy FNAF. Foxy. Czemu to jest zamknięte? A, już jest otwarte, super. Wlazł już tam, bo tam powinna być klapka. Dawno się w ogóle nie obsrałem w Freddy FNaF Fangame. Yo. Ty jeszcze mi kabli nie gryziesz. Wyrazy wdzięczności. Czy coś. Ale mam ciary przez tego Freddy FNaF teraz. Ja pierdzielę. Five Nights at Freddy's. W ogóle jak puścili The Living Tombstone, ten Freddy FNaF, muzyka, piosenka w sensie, to Five Nights at Freddy's, to się podnieciłem, wam powiem. No, zostaw moje kable. Zostaw mi kable. Czy tam był papieros? Dziękuję bardzo. Ja myślałem, że to donat, a to jest chyba popielniczka. Ta, to jest popielniczka. Nie no, super. To się tak w ogóle nazywa, czy ja jestem głupi? Nie wiem.
Candy Cadet. Moment. Candy Cadet, czy to ty? Zostaw kable! Kable by mi tylko gryzł śmieć. Sio. No. Idź stąd. Mam przez ciebie traumę. Zostaw mnie w spokoju. Kabelki git. A ty! Śmierdzielu, idź stąd. O, Freddy FNaF już idzie, super. Zostaw moje dupsko w spokoju. Super jesteś, Freddy. Idź stąd. Sorry. Ale Boniacz w ogóle rzadko atakuje. We wcześniejszych nocach to on co chwilę atakował, a teraz? Teraz go nimo. A ten idzie już mi kable jeść. Idź stąd. Widzę, jak się gapisz na te kable. Zostaw. Zostaw. O, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę. Nieładnie tak. No nie pakuj się tak do tego wenta co chwilę, no. Sio. No i poszedł. Wow. Ekscytująca gra. Buni? Mimo. Ostatniej ten. Jedzonko zostało ostatnie. Dobra, ty mnie zostawiasz. Póki co. O ty! Idź. O, prawie mi generator siadł.
A jak wyłączę teraz power, to szybciej zejdzie ten generator? Wolę nie próbować, ale fajnie by było. Idź stąd. Dzięki. Boże, ale ja jestem w to dobry. O ty idź stąd. Zły Freddy FNaF. No, wyłączaj to! Ty się do wenta pakujesz. Brawo ty. Idź stąd. Idź stąd. O, Bonnie, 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 Bonnie! Idź stąd. Wiedziałem, że w końcu przyjdzie. Wyłączaj to szybko, wyłączaj, wyłączaj, dobra. Blisko było. Bierz to szybko. Pierdzielcie się! Się od mojego dupska.
Okej.
Okej. Super. Czy mam... Okej, mam tam iść. To wszystko? Tak, nie ma za co czy coś. Jest final kurs, super. Jest extras. Zobaczmy sobie extras. Yo, Freddy FNaF. O, nie mogę go obkręcać, szkoda. Czy mogę? Nie mogę. Fajny nawet. Bo oni nie wiedziałem, że jarasz. Yo. Mamy Chikorite. Mamy fuksjarza. Co on ma w ręku? To jest jakiś pistolet? O. Nie, ale ten Fox jest zarąbisty, podoba się. Mamy Paper Freda. Jo! Co to było? Widziałem tam coś.
No nic. Rooms jeszcze nie mogę, mogę tylko characters, okej. Czyli final car, kurs. Kurs. Nie przesadzaj z akcentem. Game complete. Okej, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się, mam nadzieję, że już niedługo, jak będziemy robić ostatni kurs. Finałowy kurs. Nie wiem, czy coś jest jeszcze po tym kursie. No ale co? Mam nadzieję, że wam się fajnie oglądało i do następnego. Cześć!